Ilu znasz ludzi, którym zmarł ojciec, matka i trzeba prostować bałagan po kimś, kto nie miał prawnika, nie miał umów, nie miał tak zwanej czerwonej teczki z dokumentami. Apteczki finansowej. Apteczki finansowej. A ja sam mam klienta, który zmarł po treningu, facet 40-letni, zarąbiaście czynny, gościu trenował do triatlonu. No więc umówmy się, triatlonu nie biegają takie otłuszczone leszcze jak ja. Facet poszedł na trening. Lekko podziębiony, wziął przed treningiem dwa gripexy, żeby był w stanie wydolnie biegać, dopóki miał wysokie tętno, dopóki był w czasie tego biegu, wszystko było ok. Wrócił do samochodu, przypiął się pasem, na szczęście nie zdążył dźwigni biegów przestawić, bo zmarł w swoim samochodzie, zostawiając za sobą firmę, gdzie wszystko było na niego, bo parę rodzajów działalności było na działalności gospodarczej. Mhm. Trzeba było wdowie pomagać przekształcić firmę na spółki, ratować majątek. Śmierć takiego faceta oznacza, że zniknęła umowa z na przykład dostawcą głównym, no bo na działalności gospodarczej moment, w którym ty zamykasz oczy, rozwiązuje wszystkie umowy. Zniknęły umowy z pracownikami, zniknęły umowy z dostawcami, odbiorcami itd. itd.